Witam Was serdecznie w kolejnym vlogu. W tym vlogu zobaczycie, jak rozbieram choinkę, jak byłam u lekarza i jak byłam na zakupach. Powiem Wam, że ten rok mi się zaczyna bardzo pozytywnie i bardzo dobrze, nawet ta końcówka roku poprzedniego. Po pierwsze, zostałam odratowana w szpitalu. Po drugie, YouTube przyjął mnie do siebie. I po trzecie, dostałam rentę chorobową. Na razie byłam u lekarza i nie będę o tym mówić, bo musi jeszcze przyjść decyzja, ale wstępnie jest na tak. Bardzo się cieszę, bo teraz się nie będę musiała w ogóle o to martwić i będę mogła pochodzić sobie po lekarzach, zbadać się od góry do dołu i mieć pewność, że jestem zdrowa. Ja już nie jestem młoda, za niedługo będzie 40 i tak już 40 trzeba się badać, choć powiem Wam, że teraz nawet osoby po 30 coraz częściej chorują. I na raka, i wylewy mają, i inne ciężkie choroby, więc nie powiedziałabym, że w obecnych czasach chorują osoby tylko po 40 i po 50, bo spotyka to coraz częściej naprawdę młodych ludzi, którzy mają jeszcze całe życie przed sobą. Jestem zadowolona, nie powiem, to jest początek naprawdę bardzo fajny w tym nowym roku. Następnie powiem Wam, że przez 2 czy 3 dni padał śnieg, ale już nie pada i nawet nie ma śladu, że jest śnieg. W sumie 2 dni padało, wczoraj padało, dzisiaj padało. Choć teraz obecnie chyba już przestało. Staram się mimo zimy wychodzić na krótki spacerek. Oszczędzam się, dbam o siebie, nie przeciążam się, ale też staram się mieć jakiś ruch. Wyjść, dotlenić się. Czasami fajnie jest wyjść z łóżka, wyjść z domu, ubrać się porządnie, ciepło. Przede wszystkim ciepło, bo jak nie będziemy ubrani ciepło, to ten spacerek wcale nie będzie przyjemny. Żeby nam nie zmarznęły ręce, zmarzły, oraz nóżki, nosek. Trzeba się dobrze ubrać, łóżka i Można wybywać na mały spacerek. Trzeba dbać o swój układ odpornościowy. Staram się szukać też pozytywów w styczniu. Choć zawsze styczeń jest trudny, przychodzą większe rachunki za ogrzewanie. <laughs> Niestety. No ale staram się przynajmniej w tym miesiącu szukać jakichś pozytywów, bo wiecie co? Grudzień to jest taki pozytywny, prawda? Każdy się cieszy, a potem się wchodzi w ten szary okres poświąteczny, wraca się do pracy i czasami ludzie mają ciężko przestawić się na taką typową, zimną, szarą zimę. Choć zimą też słoneczko czasami wychodzi, jest pozytywnie i wtedy ten śnieg się tak fajnie mieni. Więc trzeba szukać plusów. Jutro ma mój mąż wolne. Jutro jest piątek. Podobno ma wolne. Powiedział, że się tak... No na to wygląda, że będzie wolne. Jutro też idę do lekarza. Zrobić sobie tak naprawdę badania. Ale już nie o chorobach. I przechodzimy do dalszej części vloga. Zamiast chować te poduszki gdzieś po kątach, to Przemek położył je tu na górze i tak w sumie też może być. Dzisiaj też mamy złożone łóżeczko. Oczywiście Tosia w swoim siódmym niebie. Ona tylko by tu spała. Ma takie trzy miejsca. Tu, tu i tu. Trzy ulubione. Nie, Tosia? Jak ty możesz tak spać głową w dół? O, teraz się trochę poprawiła.
Dziwne.
Tylko muszę tutaj przetrzeć ten parapet, bo jak Tosia tutaj siedzi, chodzi, to zawsze jest dużo sierści i dziwnych innych rzeczy. Przetarłam, odkurzyłam Tosi, żeby nie było śmieci. I teraz sobie tutaj siedzi. Goście poszli, zjedliśmy ciasta, wypiliśmy kawę, posiedzieliśmy. Kuzyn od mojego męża z żoną. Teraz trzeba to umyć. Talerzyki.
Zosia! Idę od lekarza. Po pierwsze poszłam po tabletki na nadciśnienie. Po drugie, powiem wam, zdecydowałam się, że wezmę sobie skierowanie na USG brzucha, skierowanie na USG nerek i postanowiłam się cała przebadać. Skoro siedzę w domu, to jest taki czas, żeby się przebadać. I mam badanie na piątek na 8. Tutaj też w naszej przychodni, tylko tam dalej. Tam koło gminy, bo teraz byłam tu blisko. W sumie się idzie prosto, troszkę na prawo i już jest ta druga przychodnia, bo w sumie są dwie. Nie wiadomo, która jest pierwsza, która druga, no ale poszłam. Rano mnie mama zawiozła, jak jechała do pracy, a teraz sobie po prostu idę na nogach. Było 5 osób przede mną i w sumie siedziałam tam tylko godzinę, każdy po 15-10 minut. No i szybko się uwielniałam, co to 5 osób. No a teraz zmierzam do domu. No i nie wiem, gdzie mam patrzeć w tym telefonie. Na kamerze mniej więcej wiem, a tak to nie wiem, gdzie mam patrzeć. Pada deszczyk i nie ma ani śladu po śniegu. 2 dni był śnieg i się zmył. Jedziemy na zakupy.
Tak? Dobrze.
Tak. No zawsze tak.
Znaczy my przeważnie w piątki jeździmy.
Prawie zawsze. No ale już jedziemy, to teraz częściej jak jest ciemno.
No bo jak ja o tej porze przyjeżdżam, ja późno to z pracy przyjeżdżam.
No. Powiem wam, że jak ostatnio 30 byliśmy na zakupach, to się okazało, że kupiliśmy przeterminowany ser. A ten ser był do 25. Jak to się stało? Nie wiem. Po prostu my to wyrzucili. Może za dużo ludzi, może za duży <laughs> hałas świąteczny.
Może trzeba do Sępi tu jechać?
I po prostu zapomnieli zdjąć tego sera. Bo był do 25, no to tak do pierwszych, znaczy do pierwszego dnia świąt, nie?
Mhm, nie zostawiam lusterka.
No. No nic, wyrzuciliśmy i sprawdzajcie daty. Czasami ktoś może zwyczajnie nie zauważyć. Wcale to nie musi być specjalne, ale w natłoku właśnie pracy ludzi można coś przeoczyć. No i się znajduje przeterminowany ser.
I to był Przemka ser.
No i drugi raz miałem to samo. Coś miałem przeterminowane, coś kuźwa i się zatrułem tym. I to mi wystarczy, żeby sprawdzał teraz termin, daty.
Mhm. No ale widzisz, no że wiesz, byliśmy tyle ludzi i żeśmy nie zwrócili uwagi na to. Nie, niby taki ruch i ten ser powinien zejść.
To było chore.
No, jakieś przeoczenie. Dobra, to idziemy na te zakupy. Dwa naciśnienia, bo się jedno skończyło. Nie.
Teraz wiem odpowiednie.
No dobrze. Tak mamy robić?
Tak.
Pokrywka, bo nam się jedna urwała.
Tak.
Ten uchwyt się urwał, więc musimy dokupić jedną.
Dobrze.
I taka ściereczka jedna.
A nie kupić lepiej takie?
Chyba że Przemek chce. A 28 zł.
No chyba gdzie?
To jest ładniejsza, jedna za 9.
Kurczę. Patelnia grillowa.
Rybki dla Przemka.
Tak.
Ja mam paluszki rybne z domu. Zakupy zrobione. Tego jeszcze nie pokazałam. Wszystko, co kupiliśmy, to nagrałam. I do domu. Przemek poszedł do apteki.
A ja sobie usiądę. O, New York. Coś mnie pobolewa brzuch, to sobie przy okazji odpocznę, usiądę. Zakupy zrobione. Przemek co ma kupić, to sobie kupi. Dobrze, że jest wolne miejsce. No nie wiem, od czego mnie ten brzuch pobolewa. Zobaczymy w piątek. Może nic złego. Może po prostu od wysokiego ciśnienia. Nie wiem. Mało ludzi dzisiaj. Która jest godzina? No nie mam pojęcia nawet, która jest godzina. A teraz nie będę wyciągać i szukać telefonu. Jeszcze tylko tutaj przystanek i jedziemy do domu. Tam się bawią dzieci. Tam dalej. Tak. Po świętach to spokój. Choinka jeszcze stoi. Przemek już przyszedł, kupił sobie co? Gripex i...
Hot Max i to co ostatnio Silnia Zatoki Hot.
A, no, zatoki, bo Przemek ma problem z zatokami czasami.
Nie czasami, tylko praktycznie zawsze.
No, czasami masz lepsze dni.
Praktycznie cały czas.
No dobra, to wstaję, idziemy. Takie to sklepy. Nie wiem, czy te kiecki mi się podobają, no ale wystawione. No. O.
Monary.
Tu mamy godzinę. Jeśli to dobrze chodzi, to mamy 20 za chwilę.
No to chyba źle chodzi, bo to chyba w ogóle źle.
No nie wiem, którą mamy.
Jeszcze nie, jest dopiero za 5.
No ale to za 5 20.
No prawie.
O, taki prezencik.
No prawie, kurde, godzina pewnie. No prawie.
Tutaj Maxi Zoo.
Tak, tutaj się kupuje zatoczki.
No.
Ale to nie potrzebuję.
Choinka, jubilej, Moda Max.
A to jest chińskie.
Tu taki sklep z wszystkim.
Chińszczyzna.
<laughs> Nie muszę powiedzieć. Następny prezencik. Fajny sweter.
Twój teraz.
Rivers. Biuro podróży, jakby ktoś chciał wyjeżdżać.
No ja bym chciał. Może z nie?
KFC. Nie, nie trzeba.
Czy zjemy zwykłą kanapkę?
Co, jedziemy? W podróż. Jest wejście.
Jak mam załadowanie, no.
Jezu, jest co na mój ból brzucha, to może KFC dzisiaj. Walizki. Autko. Tak korzystam, bo jest mniej ludzi. I wychodzimy.
Gate.
O. Buciochy. Zniżka 50%. Sezamie, otwórz się. I uwaga, uwaga. Mamy to. Wyszliśmy. I zmierzamy do naszego auta.
Oszołoma.
Dla niepełnosprawnych miejsce. Tutaj autobusy stają. Jak ktoś chce przyjechać do Auchana albo do okolic, bo tam jak mieszkają tam dalej, to zawsze sobie mogą przyjść na nogach.
Autobusy? Na przykład ja. Autobusy? Ale autobusy czy autobusy?
Leon jest, tak go nazywam.
Nie, Leon tylko Leroy Merlin, gdzie idziesz?
<laughs> Jest i nasz
Tak, no. Właśnie, no.
Twoje.
Właśnie.
No ale to
Ja ci kurna dam nasze, no. Ja ci dam nasze.
moje jest dalej w naprawie.
Tak.
Tak. Ja odniosę najwyżej wózek.
Uuuu.
Ciemno, zimno, aut coraz mniej, każdy do domu. Na szybkie zakupy do domu. Jednak Przemek odwiózł. Często ja odwożę. No, dzisiaj widzicie, Przemek.
Ciemno wszędzie, głucho wszędzie. No dobra, wsiadamy. Wsiadamy, wsiadamy. Trochę padało.
Zemdlenia, ale nie zemdlenia.
Przemek też.
Co?
Co się dziwić, to jest styczeń. Nie można od stycznia oczekiwać pięknego słoneczka, pięknej pogody. I jadę do domu.
Sprężadą.
O, trumna jedzie. Mi się to kojarzy z trumną.
Tak. Tak, czyli chyba...
Ten bagażnik. No i w drogę.
Komu tego temu czas.
Tak. Dobrze. Wyłączam się. Jeszcze ludzie świecą światełkami.
Ciekawe, ile zapłacą za prąd.
No, jeszcze świecą. Co to, który dzisiaj mamy?
Siódma.
7. Jeszcze świecą. Zamykamy bramę. Nie jest łatwo jedną ręką zapiąć. O, jest zapięte. I teraz czas na rozpakowywanie. Czy to jest nasz pies?
Joanna, otwieraj, wypierdalamy.
Nie, to nie jest nasz pies.
Otwórz. Otwórz.
Zakupy są, wszystkie pokazałam, więc nie ma sensu je jeszcze raz nagrywać. No i teraz pakowanie. Na tym mi zależało najbardziej. Na przyprawach, bo skończyły mi się.
Tutaj, tutaj i tutaj. I zależało mi... Była jeszcze jedna taka ważna rzecz, ale teraz już nie pamiętam, co tu było ważne. I chyba olej. No. To pakujemy. Taka cena. Troszkę zakupów. A taka cena. No ale będziemy mieli. Posprzątane, choinka rozebrana, wyniesiona na górę. Jak widzicie, nie ma tutaj stolika, jest krzesło. Stolik zawsze stał tutaj. Tym razem są meble, więc stolik jest na górze. Jak będę w przyszłym roku ubierać choinkę, to zniosę Ten stolik i ubierzemy i postawimy na tym choinkę. Teraz, jak widzicie, nie ma go. To są moje rzeczy do nauki, więc muszą tam być. Idę jeszcze wynieść tą choinkę z kuchni. Będę dzisiaj robić fasolkę po bretońsku. A ja się żegnam, pa pa!